Witam wszystkich skorpionów tutaj. Mam tutaj jedno pytanie pani Kasi, która pyta, czy Dawid to jest ten docelowy partner, czy poukłada się nam, czy to jest właśnie ten właściwy, czy będę miała właściwego. I tym właściwym będzie Dawid. Zobaczymy, pani Kasiu, czy taka sytuacja będzie miała miejsce. Zobaczymy wahadłem i kartami. Kasia urodziła się 29 października 89, a Dawid urodził się 19 październik 89. Zobaczymy, czy to jest ten docelowy partner, czy poukłada się Wam. Konkretne pytanie, to i będzie konkretna odpowiedź.
Wahadło pokazało, że tak.
Więc na pewno się Wam poukłada. Zobaczymy dalej.
Zobaczymy teraz kartę żywiołów runicznych, co podpowiedzą. Mamy tu ogień, transformacja, siła napędowa.
Więc na pewno będzie to bardzo szybko, będzie to ogniste uczucie. Więc Wam się poukłada.
Wyrocznia runiczna podpowie nam. Thurisaz, nieograniczona energia ochronna.
Więc widać, że tutaj na pewno macie nieograniczone możliwości, macie ochronę, zgodę aniołów, świata, wszechświata, więc jak najbardziej wszystko jest po Waszej stronie.
Zobaczymy teraz z karty wyroczni zwierzęcej. Mamy tutaj wiewiórka. Uwierz w siebie.
Trzeba tylko po prostu uwierzyć w siebie, że Wam się poukłada. Wiara czyni cuda. Też jest takie przysłowie.
No i zobaczymy teraz, co nam tarot podpowie w tej sprawie.
Piękna karta.
No tak, jest to docelowy partner, poukłada się Wam, wskazało wahadło i karty tutaj też pokazują właśnie uczucie, miłość, tak krok po kroku. Tu jest pokazane, że wszystko będzie się kręcić między Wami i widać, że Wasza relacja będzie trwać, więc jest to ten docelowy partner i poukłada się Wam. Na pewno tutaj widać w ciągu 2-3 miesięcy wszystko wróci do porządku. To tyle, co mogę powiedzieć dla pani Kasi.